Moi drodzy bracia i siostry, czy znacie to uczucie rozpaczy, kiedy wszystko wydaje się stracone, kiedy nadzieja przepływa między palcami, a głos lekarza brzmi jak ostatnie zdanie? To cios w duszę, bezimienna pustka. Ale co by było, gdyby istniało coś, co wymyka się logice, co wymyka się zimnym dłoniom nauki? Ojciec Pio, człowiek wiary, potrafił odwrócić losy choroby i wbrew wszelkim oczekiwaniom wykorzenić raka w mgnieniu oka. Nie liczą się, ale są siły, których medycyna nie może dotknąć. Cuda, które pulsują w tajemnicy, czają się, gotowe wszystko zmienić. W tym filmie otworzę drzwi do tego, co przemilczane, co może być iskrą, której tak bardzo potrzebujesz. Nie zapomnij, twoja nadzieja może być o krok od ciebie. Być może ty lub ktoś, kogo kochasz, stoicie w obliczu podobnej bitwy. Rak, ból, strach przed przyszłością. To rzeczywistość, która uderza w nas niczym wichura, zabierając ziemię, nadzieję, a nawet wiarę. Ale dzisiaj chcę pokazać, że istnieje wyjście, światło, które świeci nawet w najciemniejszych chwilach. Ojciec Pio swoją niezachwianą wiarą i rękami naznaczonymi stygmatami Chrystusa pokazuje nam, że niemożliwe może stać się rzeczywistością. Ta historia jest zaproszeniem dla ciebie, abyś także uwierzył, że cuda wciąż się zdarzają. Wyobraź sobie, że stoisz przed wyrokiem i diagnozą, która wydaje się ostateczna. Lekarze mówią, że nie ma już nic do zrobienia, że to koniec. Ale w jednej chwili wsze. Ojciec Pio swoją wiarą i niewytłumaczalnym darem Bożym dotyka życia, a rak znika, jakby nigdy nie istniał. Dlaczego tak się stało? Jak to możliwe? Odpowiedź jest prosta, ale potężna. To siła wiary uzdrawia. To moc Boga działająca przez tych, którzy naprawdę wierzą. Biblia opowiada nam o chwilach takich jak ta, kiedy wydawało się, że nadzieja utracona, ale Boża interwencja zmieniła wszystko. Pomyśl o kobiecie, która przez dwanaście lat cierpiała na krwotok, a gdy dotknęła szat Jezusa, natychmiast to właśnie tej wiary, tego dotknięcia nadziei powinniśmy szukać, ponieważ często toczymy wewnętrzne bitwy, niosąc ze sobą lęki i niepewność, które nas paraliżują. Ale jak pokazuje nam Ojciec Pio, kiedy otworzymy się na cud, kiedy uwierzymy, wszystko może się zmienić. I jaki to ma wpływ na nasze życie? Pomyśl o nieprzespanych nocach, dniach pełnych bólu i modlitwach odmawianych ze łzami, prosząc o cud. Każda sekunda cierpienia jest szansą na przemianę.
Ojciec Pio uczy nas, że nawet gdy lekarze mówią nie, Bóg może powiedzieć tak. Wiara może być tym, co jest potrzebne do uzdrowienia, odnowienia i nowej szansy na życie. Nie chodzi o zaprzeczanie rzeczywistości, ale o wiarę, że niemożliwe może stać się realne. A teraz wyobraźcie sobie życie tej osoby uzdrowionej przez Ojca Pio. Wcześniej była beznadziejna, beznadziejna, a jej zdrowie pogarszało się z dnia na dzień. Ale po dotknięciu cudu wszystko się zmieniło. Rak zniknął, badania wróciły czyste, a życie nabrało nowego blasku. To właśnie czyni Bóg, kiedy Mu ufamy. To siła, która wymyka się diagnozom i daje nam szansę, aby zacząć od nowa, żyć na nowo, znów marzyć. Prawda jest taka, że często czujemy się osamotnieni w naszych zmaganiach. Ból wydaje się nie do zniesienia, a pomoc wydaje się daleko. Ale przykład Ojca Pio zachęca nas, abyśmy się nie poddawali. Pokazuje nam, że cuda zdarzają się każdego dnia i że dla wierzących nie ma rzeczy niemożliwych. Nieważne, co mówią lekarze, bez względu na to, jak poważna wydaje się sytuacja. Zawsze jest większa nadzieja. A tą nadzieją jest Jezus działający poprzez swoje wierne sługi. Historia Ojca Pio to nie tylko starożytna historia. Jest to dla nas dzisiaj wezwanie. Jest to zaproszenie do ponownej oceny naszej wiary, a nie do dostosowywania się do okoliczności, ale do szukania Bożej interwencji. Ojciec Pio był prostym człowiekiem, ale miał ogromną wiarę. I to przez tę wiarę Bóg dokonał niemożliwego. Wyleczył raka, przywrócił życie i nawet dzisiaj jego dziedzictwo nadal inspiruje i przynosi nadzieję tym, którzy najbardziej jej potrzebują. Dlatego jeśli dzisiaj poczujesz się przygnębiony, jeśli poczujesz, że choroba lub inna trudność przezwycięża się, przypomnij sobie przykład Ojca Pio. Pamiętaj, że istnieje siła większa niż jakakolwiek diagnoza. Uwierz, że Bóg może dokonać tego, czego met. Może się to wydawać cudem i tak właśnie jest. Cudem, który przemienia, uzdrawia, daje nową szansę. Bo dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. A teraz przygotujmy się na wyjątkową chwilę. Połączmy się z tą samą wiarą, która przenosiła góry, leczyła choroby i sprawiała, że niemożliwe stało się rzeczywistością. Modlitwa jest naszym bezpośrednim połączeniem z Bogiem. Jest momentem, w którym otwieramy nasze serca i pozwalamy Mu działać w naszym życiu. Niech każde wypowiedziane słowo będzie krokiem wiary w kierunku uzdrowienia, odnowienia i pokoju, którego tak bardzo szukamy.
Zamknij oczy i wyobraź sobie Ojca Pio modlącego się za ciebie, wstawiającego się za tobą u Boga. On, który był człowiekiem głębokiego oddania, nadal jest potężnym orędownikiem. I tak jak wstawiał się za tymi, których uzdrowił, tak i dzisiaj oręduje za nami. To czas całkowitego oddania się, pozwolenia, aby łaska Boża nas zaangażowała i przemieniła. Teraz chcę, żebyście uwierzyli, otworzyli swoje serce i pozwolili się dotknąć temu cudowi. Razem w modlitwie prośmy Jezusa, aby obdarzył nas tym, co wydaje się niemożliwe. Szukajmy uzdrowienia, pokoju, odnowienia. I pamiętajcie, cud zdarza się, kiedy najmniej się go spodziewamy, ale kiedy wierzymy w niego najbardziej. Niech przykład Ojca Pio zainspiruje nas, abyśmy nigdy się nie poddawali, zawsze wierzyli i pozwalali Bogu dokonać w naszym życiu tego, co niemożliwe. Módlmy się razem z wiarą, wierząc, że ten sam Bóg, który czynił cuda przez Ojca Pio, jest tym samym, który jest teraz z nami. Niech każde słowo będzie ziarnem nadziei zasianym w naszych sercach, a cud będzie nie tylko możliwością, ale rzeczywistością. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi i obdarzy łaskami, o które tak bardzo zabiegamy. Panie, w tej chwili szczerości chcemy otworzyć przed Tobą nasze serca, rozpoznać nasze winy, błędy i wszystko, co nas oddala od Twojej miłości. Wiemy, że często działamy bez zastanowienia, mówimy bez zastanowienia i podejmujemy decyzje, które nie są zgodne z Twoją wolą. Jesteśmy tutaj pokorni, ponieważ wiemy, że potrzebujemy Twojego przebaczenia, Twojego miłosierdzia i Twojej łaski, aby móc iść naprzód. Ile razy, Panie, pozwalamy, aby strach, złość i smutek przejęły kontrolę nad naszym nastawieniem? Ile razy dajemy się ponieść bezmyślnym słowom lub krzywdzącym uczuciom? Dziś chcemy to wszystko wyznać Tobie, oddając wszelkie zmartwienia. Prosimy Cię, oczyść nasze serca, odnowij nasze umysły i naucz nas żyć według Twoich dróg. Wiemy, Panie, że ponieśliśmy porażkę, ale wiemy też, że Twoja miłość jest większa niż jakikolwiek błąd, jaki możemy popełnić. Przebacz nam za każdym razem, gdy przedkładamy nasze pragnienia nad Twoją wolę. Niech ta spowiedź będzie początkiem prawdziwej zmiany, transformacji, która przybliży nas do Ciebie i tego, kim chcesz, abyśmy byli. Panie, zdajemy sobie sprawę, że w chwilach trudności często się odwraca, dlatego prosimy o przebaczenie za wszystkie chwile, w których zwątpiliśmy, rozpaczaliśmy i zapominaliśmy zaufać.
Pomóż nam pamiętać, że nawet w najgorszych chwilach jesteś z nami, prowadząc, chroniąc i opiekując się nami. Ile razy, Panie, odrzucamy wiarę i działamy o własnych siłach? Wybacz nam wiarę, że wszystko możemy rozwiązać sami. Chcemy nauczyć się bardziej polegać na Tobie, bardziej ufać Twojemu słowu i oddawać w Twoje ręce wszystkie obszary naszego życia, z którymi wciąż nie możemy sobie. Dziś chcemy wyznać nasze słabości, nasze lęki i niepokoje. Wiemy, że czasami nosimy w sobie uczucia, które nie należą do Twojego królestwa, takie jak zazdrość, duma czy brak przebaczenia. Panie, pomóż nam oczyścić nasze wnętrze, odłożyć na bok wszystko, co przeszkadza nam żyć w pełni Twoją miłością. Wyznajemy także, Panie, nasz brak współczucia, chwile, gdy przechodzimy przez cierpienie innych, nie zwracając uwagi, nie wyciągnąwszy ręki, ani nie oferując słowa pocieszenia. Przebacz nam, że byliśmy obojętni w chwilach, gdy mogliśmy być odbiciem Twojej miłości do otaczających nas osób. Chcemy, Panie, prosić Cię, abyś pomógł nam prowadzić życie, które podoba się Tobie, gdzie nasze czyny, słowa i myśli są odbiciem Twojego światła. Naucz nas cierpliwości, kochania bez zastrzeżeń i przebaczania z takim samym przebaczeniem, jakie otrzymaliśmy od Ciebie. Panie, prosimy o przebaczenie za chwile, w których pozwalaliśmy, aby kierowało nami ego, za wybory, których dokonaliśmy. Chcemy się przemienić, chcemy żyć życiem, które czci Twoje imię we wszystkim, co robimy. Ojcze, chcemy stawiać przed Tobą każdy moment, w którym pozwoliliśmy, aby ogarnęło nas zniechęcenie, oddalające nas od Twojej obecności i Twoich planów. Niech nasza dzisiejsza spowiedź będzie krokiem w kierunku odnowy i nadziei, wiedząc, że w Tobie zawsze odnajdujemy nowy początek. Uznajemy, że jesteśmy niedoskonali, ale wiemy, że Twoja miłość zakrywa mnóstwo grzechów. Chcemy wyznać, że często odkładamy wdzięczność na bok, skupiając się bardziej na tym, czego nam brakuje, niż na tym, co już mamy. Przebacz nam, że nie rozpoznaliśmy błogosławieństw, które już otrzymaliśmy, i pomóż nam zawsze mieć wdzięczne serce. Panie, niech nasza spowiedź doprowadzi nas do życia bardziej zjednoczonego z Tobą, bardziej pełnego miłości, cierpliwości, mądrości. Pomóż nam lepiej słyszeć Twój głos i podążać drogą, którą dla nas wyznaczyłeś, z pewnością, że nawet pośród naszych błęd, drogi Jezu, stajemy tu przed Tobą z otwartymi sercami, uznając naszą kruchość i potrzebę Twojej pomocy.
Panie, wiemy, że tylko Ty możesz przemienić nasze życie i dać nam siłę, której potrzebujemy, aby stawić czoła codziennym bitwom, które tak bardzo nas obciążają. Patrzymy na przykład Ojca Pio i widzimy Twoją miłość w działaniu, uzdrawiającą, przywracającą i przynoszącą nadzieję, gdy wszystko wydaje się stracone. Jesteśmy tutaj, Panie, szukając tej samej łaski, tego samego uzdrowienia, które poc. Znasz ciężar, który dźwigamy, zmartwienia, które nie pozwalają nam zasnąć w nocy i ból, którego nie jesteśmy w stanie wyrazić słowami. Wiesz, jak bezradni czujemy się w obliczu trudnych diagnoz, gdy medycyna mówi nam, że nic więcej nie możemy zrobić. Ale wierzymy w Ciebie, Panie. Wierzymy, że tam, gdzie kończy się nauka, zaczyna się Twoja moc. Prosimy, abyś już teraz otoczył nas swoją obecnością, aby każdy z nas poczuł Twój dotyk i odnowił się. Panie, prosimy Cię za tych, którzy borykają się z poważnymi chorobami, za tych, u których diagnozy przerażają i zniechęcają. Prosimy za każde serce, które cierpi, za każdy umysł dręczony niepewnością jutra. Jezu, jesteś Bogiem tego, co niemożliwe i ufamy, że tak jak uzdrowiłeś tak wielu przez Ojca Pio, tak możesz dotknąć życia każdego, kto się teraz modli. Niech Twoja potężna dłoń rozciąga się nad chorymi, przynosząc uzdrowienie, ulgę i pokój. Wiemy, Jezu, że ból może być przytłaczający, że często czujemy się samotni i bezradni pośród cierpienia. Ale obiecałeś, że nigdy nas nie opuścisz i dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy odczuć Twoją obecność. Potrzebujemy Twojego pokoju, który przewyższa wszelki rozum. Potrzebujemy Twojej miłości, która pociesza i wzmacnia. Daj nam, Panie, pocieszenie dla naszych dusz i nadzieję dla naszych serc. Panie, często stajemy w obliczu sytuacji, z których wydaje się, że nie ma wyjścia. Leczen, ale Ty jesteś naszą skałą, naszą twierdzą. Jesteś tym, który uzdrawia chorych i przywraca zdrowie złamanym sercom. Prosimy, abyś wylał na nas swój uzdrawiający balsam, abyś dotknął każdej komórki naszego ciała, odnawiając, odnawiając i przynosząc życie tam, gdzie pojawia się ból. Jezu, prosimy także za członków rodziny, którzy z uwagą śledzą te zmagania. Cierpią razem, płaczą w milczeniu, często próbując być silni, gdy jedyne, czego pragną, to cud. Daj im swoją siłę, Panie. Daj im odwagę, aby nadal wierzyli, nawet gdy okoliczności wydają się ponure. Niech każda wylana łza przemieni się w świadectwo wiary i zwycięstwa. Za tych, którzy zmagają się z chorobą nowotworową, prosimy Cię, Panie, abyś był lekarzem lekarzem.
Niech Twój boski dotyk wykracza poza zabiegi i niech Twoja obecność będzie odczuwalna w każdej szpitalnej sali, podczas każdej konsultacji, w każdej chwili oczekiwania. Niech każda osoba walcząca z tą chorobą poczuje otaczającą ją Twoją miłość, dającą po Wiemy, że życiowe zmagania nie są łatwe i że często czujemy się mali i bezsilni w obliczu tak wielkiego cierpienia. Wierzymy jednak, że Pan jest z nami na każdym kroku, w każdym oddechu. Wiemy, że Twoja moc jest większa niż jakakolwiek diagnoza i że Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i przyjemna. Dlatego oddajemy Ci nasz ból, prosząc Cię o przejęcie kontroli i poprowadzenie nas ścieżką uzdrowienia i pokoju. Panie, Ty znasz strach, który wielu niesie. Strach przed przegraną, strach przed przyszłością, strach, że nic się nie zmieni. Ale wiemy też, że Ty jesteś tym, który przynosi pokój pośród burzy, który jednym słowem uspokaja wiatr i morze. Prosimy Cię, abyś uspokoił nasze serca, usunął strach i włożył w jego miejsce pewność, że w Twoich rękach jesteśmy bezpieczni. Prosimy, Jezu, za wszystkie rodziny dotknięte tą chorobą, które przeżywają trudne dni i nieprzespane noce. Pociesz zmartwione serca, daj im pogodę ducha, aby każdego dnia mogli staw. Niech czują, że otacza ich Twoja miłość i że nawet w najtrudniejszych sytuacjach potrafią dostrzec promień światła, iskrę nadziei, którą tylko Ty możesz przynieść. Za tych, którzy są zmęczeni, wyczerpani tak długą walką, prosimy, abyś był odpoczynkiem, którego tak bardzo potrzebują. Obyś odnowił siłę tych, którzy są słabi, podniósł tych, którzy upadli i wniósł nową odwagę, aby iść dalej. Niech każdy z nas poczuje Twoją opiekę i ochronę, wiedząc, że nawet gdy wszystko wydaje się stracone, jesteś. Jezu, dziękujemy Ci, bo wiemy, że słyszysz nasze modlitwy. Wiemy, że każda prośba, każda prośba dociera do Twojego tronu łaski. I nawet jeśli nie rozumiemy Twoich dróg, ufamy, że działasz w naszym życiu. Obyśmy mieli cierpliwość czekania na Twój czas, mądrość zrozumienia Twojej woli i wiarę, że Twój plan jest zawsze najlepszy. Panie, przemień nasze życie swoją obecnością. Pozostawmy tę modlitwę odnowioną, pełną nadziei i pewności, że cud jest możliwy. Niech historia Ojca Pio będzie nieustannym py i abyśmy tak jak On mogli być żywymi świadkami Twojej miłości i Twojej mocy. Nasza prośba jest prosta, ale pełna wiary. Uzdrów nas, Panie. Dotknij nas swoją mocą, przemień nasz ból w radość, nasz smutek w taniec, naszą chorobę w zdrowie. Obyśmy patrzyli w przyszłość oczami pełnymi nadziei, wiedząc, że Ty masz dla nas to, co najlepsze.
Dziękujemy Ci, Jezu, że nas wysłuchałeś, że nas kochasz i że zawsze jesteś przy nas, nawet w najtrudniejszych chwilach. Niech nasza wiara wciąż wzrasta i abyśmy byli żywymi przykładami Twojej łaski i Twojej miłości. Panie, rozpoznajemy naszą słabość, wiemy, że jesteśmy wadliwi i ograniczeni. Często stajemy przed wyzwaniami, które wydają się większe od nas i czujemy się wobec nich bezsilni. Wierzymy jednak, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. Jesteś tym, który leczy, który przywraca, który daje nową szansę. Dlatego zwracamy się do Ciebie z naszymi prośbami, pewni, że nas wysłuchasz i że dla każdego z nas masz. Jezu, chcemy Ci oddać wszystkie nasze zmagania. Wiesz, jak bardzo boli otrzymanie trudnej diagnozy, jak bardzo wstrząsa nami strach i niepewność. Wiesz, jak trudne jest radzenie sobie z chorobą, z ciągłym bólem i jak łatwo jest stracić nadzieję. Ale prosimy Cię, Panie, abyś nas dzisiaj odnowił. Niech każda osoba słuchająca tej modlitwy odczuje Twój dotyk. Niech odczuje Twoją obecność przynoszącą ukojenie i siłę do dalszego działania. Prosimy Cię, Jezu, o uspokojenie naszych serc. Oddal od nas wszelki niepokój i całą rozpacz, która nas dręczy. Niech zamiast tego wniesie Twój pokój, pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Obyśmy czuli, że nie jesteśmy sami, że idziesz obok nas i że nawet w najciemniejszych chwilach jesteś naszym światłem, naszą nadzieją. Panie, módlmy się za tych, którzy cierpią w milczeniu, którzy noszą bóle, których nikt nie widzi. Modlimy się za tych, którzy czują się niezrozumiani, którzy na co dzień zmagają się ze zmęczeniem i rozczarowaniem. Niech Twoja łaska ich teraz otoczy, przynosząc ulgę ich duszom, odnawiając ich siły i pokazując, że zawsze nadchodzi nowy świt. Wiemy, że jesteś Bogiem cudów i wierzymy, że dzisiejszy dzień może być dniem wielkiej przemiany. Niech łańcuchy, które nas wiążą, zostaną zerwane. Niech wszelkie choroby zostaną usunięte i abyśmy doświadczyli Twojego uzdrowienia w nowy i potężny sposób. Nie tylko uzdrowienie fizyczne, ale uzdrowienie, które dotyka najgłębszej części naszej istoty, przywracając naszą wiarę. Jezu, wiemy, że wielu jest zmęczonych walką, że czują, że wyczerpały się ich siły. Prosimy Cię, abyś był naszą ucieczką i naszym odpoczynkiem. Obyśmy odnaleźli w Tobie odnowę, której tak potrzebujemy. Niech każde westchnienie zmęczenia zamieni się w pieśń chwały, bo ufamy, że działasz, nawet gdy nie widzimy. Panie, modlimy się także za rodziny, które z uwagą śledzą te bitwy. Wiemy, że cierpienie jednego jest cierpieniem wszystkich i że ciężar ten często wydaje się nie do uniesienia. Pociesz te serca, daj im cierpliwość, aby radziły sobie z każdym wyzwaniem i wiarę, aby wierzyły, że cud jest już w drodze.
Niech Twoja obecność ich wzmocni i niech odnajdą w Tobie pokój, którego tak bardzo szukają. Wiemy, Jezu, że życie jest pełne wzlotów i upadków i że nie zawsze wszystko idzie tak, jak planujemy. Wierzymy jednak, że nawet w obliczu przeciwności losu masz kontrolę. Niech każda przeszkoda będzie szansą na rozwój, niech każdy ból przemieni się w świadectwo pokonania i niech w każdym szczególe zobaczymy działanie Twojej ręki. Prosimy, Panie, abyś dał nam mądrość, abyśmy zrozumieli Twój cel pośród bólu. Obyśmy ufali Twojej woli, nawet jeśli nie ma ona dla nas sensu. Niech nasze serca kształtuje wiara, abyśmy w każdej trudnej chwili pamiętali, że jesteś z nami, trzymasz nas za rękę i bezpiecznie prowadzisz. Jezu, prosimy Cię, abyś był naszą siłą w chwilach słabości, naszą nadzieją w chwilach rozpaczy. Niech każda wylana łza zostanie przez Ciebie zebrana i w zamian otrzyma Twoją radość i Twój pokój. Obyśmy każdego dnia mogli żyć z pewnością, że jesteśmy pod Twoją opieką i że niezależnie od tego, co się stanie, Twoja miłość nigdy nie zawiedzie. Drogi Jezu, kładziemy przed Tobą wszystkie nasze zmartwienia, wszystkie nasze lęki. Prosimy Cię, abyś przejął kontrolę nad naszym życiem i poprowadził nas ści. Niech każdy z nas poczuje teraz Twoją obecność, przynoszącą ukojenie, odnowienie i pewność, że jesteśmy w Twoich rękach. Niech ta chwila modlitwy będzie przełomem w naszym życiu. Obyśmy spojrzeli wstecz i zobaczyli, jak Pan nas wspierał, jak Pan nas uzdrowił i jak Pan nas przemienił. Niech każde stojące przed nami wyzwanie będzie dowodem Twojej wierności i obyśmy mogli stąd wyjść z odnowioną wiarą, gotowi stawić czoła wszystkiemu, co nas czeka. Dziękujemy Ci, Panie, że nas wysłuchałeś. Dziękujemy, że nas kochasz, nawet gdy jesteśmy słabi, nawet gdy ponosimy porażkę. Dziękujemy, że jesteś naszym schronieniem, naszą niezawodną skałą w czasie burzy. Obyśmy zawsze pamiętali, że z Panem jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Jezu, niech każde słowo wypowiedziane w tej modlitwie wzniesie się do nieba i dotknie Twojego serca. Spraw, abyśmy poczuli Twoją odpowiedź w naszych sercach, dodając nam siły do dalszej wiary, odwagi do stawiania czoła każdemu dniu i pewności, że z Panem wszystko jotysiąc. Prosimy, abyś nas pobłogosławił, błogosławił nasze rodziny i abyś nadal prowadził nas swoimi ścieżkami. Niech Twoja wola wypełni się w naszym życiu i abyśmy we wszystkim wysławiali Twoje imię. Niech cud, którego tak bardzo szukamy, wkrótce stanie się rzeczywistością i abyśmy byli świadkami Twojej dobroci i Twojej mocy.
W imieniu Jezusa prosimy Cię i dziękujemy. Niech Twój pokój nam towarzyszy, niech Twoja miłość nas otacza i niech Twoja obecność nigdy nas nie opuszcza. Moi drodzy bracia i siostry, z głębi serca dziękuję Wam, że jesteście tu ze mną na tej drodze wiary, refleksji i modlitwy. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, jeśli dzięki tym słowom poczułeś ciepło Bożej miłości, zapraszam Cię do dalszej współpracy. Koniecznie subskrybujcie kanał, bo razem jesteśmy silniejsi w wierze. Zostaw lajka, jeśli ta modlitwa wniosła nadzieję w Twój dzień i nie przegap kolejnego filmu, który już pojawia się na Twoim ekranie z przesłaniem, które z pewnością jeszcze. Niech Bóg bardzo błogosławi Twojemu życiu i obyśmy wkrótce mogli spotkać się ponownie. Amen.